Czy wiecie, kiedy po raz pierwszy można było zobaczyć misia w kinie? Uwaga, dokładnie 35 lat temu. A wiecie, że w Iluzjonie pokażemy go już 25 maja? Tego po prostu nie można przegapić.
Kochanie, dolej trochę więcej wody. Jakaś oklapła jestem dzisiaj. Mówię pani.
Pani Iwonka, pani wytrze tę szminkę, bo klient znów się będzie pieklił.
Trzeba dać napis, żeby wpuszczać tylko w krawatach. Klient w krawacie jest mniej awanturujący się.
Głównego bohatera, Ryszarda Ochódzkiego, znajomi nazywają Misiem, ale tytuł nawiązuje też do filmowego rekwizytu, słomianej kukły unoszącej się nad Warszawą. Wielu widziało tu aluzję do niedźwiedzia, czyli symbolu Związku Radzieckiego, a niektórzy uważają, że jest to parafraza Słodkiego życia Felliniego, gdzie Chrystus unosi się nad Rzymem. Akcję na lotnisku Heathrow, gdzie urzędnicy nie chcieli wpuścić żony Ochódzkiego do Anglii, w rzeczywistości kręcono w jednym z warszawskich pomieszczeń, a słynne misiowe parówki zostały przygotowane osobiście przez ekipę filmową. Miś zdobył kolosalną popularność i status filmu kultowego. My pokażemy go w zrekonstruowanej wersji. 25 maja bądźcie z nami.